Counting double digit thousand stacks.
Hejo, tu GreekPL w następnym odcinku codzienne życie więźnia Fanego, który tam jest.
Siema.
Co tak masz jakąś dziwną celę, co?
What? Co? Jak to się stało?
No właśnie, ja się ciebie tylko pytam.
Ja nie wiem.
No a co było wcześniej? Co robiłeś, zanim to powstało?
No normalnie sobie spałem, wchodziłem tam do jadalni, jadłem i idę spać.
Mhm. I nagle to tutaj powstało, tak?
Tak.
Dobra. Idziemy na śniadanie, wyłaź. Mam nadzieję, że to ma zasięg tylko twojego pokoju, a nie całego więzienia.
No jeżeli ma cały więzień, to chyba trzeba będzie uciekać.
Mam nadzieję, że nie. Dobra. Siadaj! Dzisiaj mam dla ciebie jabłuszko. Chcesz?
Ok. Tak.
Masz tu jeszcze jedno, na zapas.
Ok.
Powiedz mi, jak już zjesz.
Już.
Aha, dobra. No to wyłazimy.
A pan może pierwszy, co?
Nie, nie, nie.
No please.
Nie.
No please.
Idź.
No dobra.
A nie chcesz do toalety?
Nie.
Bo jakoś już jakieś 3 dni nie chodzisz do łazienki.
<sighs>
Co?
Nic, nic.
Dobra. Wiesz co? Ja cię tu zostawię. Pospaceruj sobie trochę po więzieniu. Daj ci wolną rękę. Ale nawet nie próbuj uciec. Nawet nie próbuj.
Ok. Ok.
Ale wspaniały widok z tego więzienia.
Dobra, zobaczę.
Strażniku?
Tak, więźniu. What the fuck?
What? Ja tylko tutaj stałem, obejrzałem się. I patrzę znowu, jest takie coś.
Podejrzane. Tam gdzie ty jesteś przez jakiś czas, pojawiają się takie główki. I to jest twoja twarz.
Ja gdy byłem młody, to nie miałem żadnej choroby.
Czy to ciebie niepokoi?
No, niepokoi trochę, bo gdy pójdę wszędzie, to tylko pojawiają się te głowy.
Oj, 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 oj. Aha, widzę, że
A nawet do drugiej celi to się rozprzestrzenia.
jakoś tego nie...
Tutaj, tutaj, tutaj.
Aha, aż tu. No to dziwne, dziwne.
A ja się jak zalepię całe więzienie.
Kurde. No nie wiem na to to powiedzieć, ale zaraza Fanego się rozprzestrzenia. <sighs> What the fuck?
Co? Co? Dlaczego znowu taka głowa tutaj?
No. Wiesz co? Lepiej nie stój w jednym miejscu, tylko się ruszaj. Bo tam gdzie ty będziesz przez jakiś czas, tam się pojawia jakaś głowa.
Czekaj, ja spróbuję to zniszczyć. Nie mogę.
Ja się boję tego ruszyć, kurde.
Ja ruszyłem, no i nic się nie stało.
Bo może ta zaraza... Bo wiesz co, może jak ja to dotknę, to wtedy ta zaraza może mnie dotknąć i wszędzie mogą się pokazać główki główki z moją twarzą. Więc wolę tego się nie tykać.
No. Okej. Chociaż pan strażnik był już bardzo blisko dotknięcia. Jak pan był tu. <clears throat> A tutaj była pana głowa. Znaczy moja taka głowa.
No. Dobra. Spacerek chcesz, czy co?
Dobra, spacerek.
Dobra.
Nie. Aha. Tak, na pewno bez takiego na przykład guziku zamykalnego, bo każdy ktoś może wejść.
No jak ktoś wejdzie, to już nie wyjdzie.
No w sumie. What?
Co ty tam zauważyłeś, co? Co?
Prezenty.
A, to nieważne, to są prezenty od właściciela tego więzienia.
To ja zobaczę tylko, co tam jest. Nie! Niemożliwe!
Co?
Tam jest moja głowa.
Że co?
Tutaj jest moja głowa, w tym prezencie.
Jesteś pewny?
Tak.
Wolę tam nie zerkać. Dlaczego by właściciel więzienia wysyłał prezenty z twoją głową?
A może on mi dał tą zarazę?
Wiesz co? Pomyślimy o tym jutro, a teraz do celi.
Ok.
No, no, idź, idź.
Idę, idę.
Tylko nie próbuj!
<laughs>
Dobra.
Już wolę ze swoimi głowami.
Dobra, więc ja idę do siebie. Dziwna sprawa z tymi głowami jest. Kurde, głowy już sięgają nawet do pokoju na rozmowy. Dziwne, dziwne. Dziwne. O, akurat wieczór już jest. Dobra.
Więźniu, kolacja.
Mhm.
Wyłazimy.
Ta głowa tutaj stoi creepy.
Widzę. Dobra.
Nie.
Dzisiaj mam dla ciebie coś specjalnego.
O, steak! Steak! Dziękuję. Aha.
Co by z tymi głowami zrobić? Taka zaraza. Mam nadzieję, że się nie... Że się rozprzestrzeni na całe więzienie. <gasps> What the fuck?
Co? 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 Na stole? Co? What?
I co? Ja mam tego dosyć. Wyłazimy stąd.
Dobra. What?
Że co? Co to ma być? Co to ma być? Na ścianach? Kurde, wszędzie. Kurde, wszędzie to jest.
Czekaj, ja wpatrzę w celach. Nie, w celach nie.
Kurde. Może to dotyczy, że ty byłeś, że ty w tych miejscach byłeś i to się pojawia.
W sumie byłem tutaj, byłem tu, tu. No ale w kiblu jeszcze nie byłem.
Byłeś raz z tego co pamiętam, ale tam się nie pojawiły.
No.
Może pojawiły się te głowy w tych miejscach, w których najczęściej byłeś. Więc to ja mam tego dosyć. Jesteś wolny.
Nie, panie, nie. Posłuchaj, niech pan strażniku. Pan nie wytrzyma tutaj. Pan chyba oszaleje z tych głów. Idziemy razem, musimy. Zrobimy nowe życie.
No dobra. Dobra, dobra, idziemy.
U, jeszcze tutaj głowy?
O kurde, co to ma być?
Opanowało to. Niech to żyje własnym życiem. Nie, ja spadam.
Dobra, chodźmy tutaj.
Tutaj nas nigdy nie znajdą.
Co jeszcze z nami?
What? Okej.
Dobra. Więc to był, prawda, to był chyba już ostatni odcinek z codziennego życia w więzienia Fany.
Więc teraz mamy do was do omówienia jedną pełną sprawę. ACTA 2, artykuł 13. Pewnie wiecie, co mam na myśli.
A jeśli nie wiecie, to ACTA 2 to jest takie coś, że gdy kopiujecie odcinki, czyli że bez Robloxa, Brawlhalli.
Wierzę, że ciebie zacięło.
A, no to tego Brawlhalli nie można, musicie poprosić studio tego Minecraft.
Powiem dokładnie tak. ACTA 2, artykuł 13 może zniszczyć cały internet. Nawet YouTube'a, więc najmniejsi i najstarsi YouTuberzy
Pisać w komentarzach.
z polskiego YouTube'a.
Stop ACTA 2.
Bądź teraz się cicho, dobra? Więc
Dobra.
YouTuberzy z polskiego YouTube'a, nawet zagranicznego, tylko z europejskich państw, Wielkiej Brytanii nie wiadomo, mogą zniknąć kanały, a szczególnie ci, co nagrywają gameplaye z różnych gier. Więc jeżeli jesteście przeciwko temu, przeciwko ACTA 2,
Mówiłam to. To piszcie w komentarzach. Stop ACTA 2.
tak jest. A jeżeli kanał mój ma zniknąć, to proszę wszystkich moich...
To wchodźcie na kanał Kraina Słuchania. Tam jest jedyny kanał, gdzie nie może być tego.
Tak, i teraz w tym momencie proszę każdego mojego subskrybenta, który subskrybuje kanał GreekPL, żeby zasubskrybował Krainę Słuchania.
Bo może to być ostatni odcinek. I nigdy już się nie zobaczymy tutaj, w tym kanale.
Tak jest. I teraz mam do was każdą prośbę. Proszę komentarz pod tym filmem Stop ACTA 2, także i na Krainę Słuchania i ufanego też.
Bo ja mam tylko dwa filmy, ale jak mam tylko dwa filmy, a to nie powinno mi tego zrobić. Bo chyba że to chodzi o jeden filmik, że okej, to nie zrobimy ci tego, a dwa filmy to już ci to zrobię. Mam nadzieję, że nie.
Dajcie lajka w górę, żeby YouTube widział, że my jesteśmy przeciwko ACTA 2.
Suba.
To już mówiłem, że suba. Normalnie w imieniu wszystkich polskich i zagranicznych youtuberów mówimy YouTube'owi Stop ACTA 2.
Dokładnie. Nie ma być nigdy ACTA 2.
Więc to było na wszystko w tym odcinku. Zróbcie, proszę was, tak jak mówiłem, bo to może grozić każdemu polskiemu youtuberowi nad tym, szczególnie tym,
Tych, którzy są w Ukrainie.
szczególnie tych, którzy są początkowi, jak tutaj te oczywiście fany. Ale chyba nie chcecie, żeby wasi także najwięksi youtuberzy, tacy jak Shio, Roxen B
Freeze.
i tym podobni youtuberzy zniknęli z polskiego YouTube'a. Bo wtedy nie będzie co oglądać.
Ani czego słuchać.
Właśnie. Więc jeżeli chcecie wiedzieć więcej o ACTA 2, artykuł 13, wpiszcie sobie w YouTube'a. Więc to wszystko na dzisiaj. Na razie.
Papa. Widzimy się może w Krainie Słuchania albo GreekPL, jeżeli zostanie.